Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w dzisiejszym filmie porównawczym. Ale dzisiaj będzie taka zmiana. Otóż porównamy sobie zbiór takich ekskluzywnych marek, różnych po prostu projektantów z najwyższej półki. Tak sobie wymyśliłam, że dzisiaj taki odcinek będzie. Myślę, że następne będą już z takimi konkretnymi projektantami, z konkretnymi jakimiś takimi e, po prostu rzeczami, ubraniami. Natomiast dzisiaj zbiór wszystkiego, można tak powiedzieć. E, kochani, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają, oraz zachęcam Was do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Moi kochani, na początek projekt trzysta sześćdziesiąt, kolejny element. Te wszystkie już poprzyszywałam, żadna szpilka nie wystaje, poza dzisiejszą, czyli tutaj ten element czarny został przeze mnie tutaj właśnie przymocowany. Kochani, korzystałam ze strony Farfetch i tam po prostu sobie wszystko przeglądałam. Takie nowości i różne takie po prostu ciekawostki i stwierdziłam, że tyle znalazłam podobieństw, że nagram taki właśnie film, zbiór wszystkich tych takich ekskluzywnych rzeczy. I jako pierwsza marka Etro, i to będzie koszula, taka w kwiaty, dwa tysiące siedemset trzydzieści trzy złote. Więc marka Etro robi bardzo ładne rzeczy. Zauważyłam, że naprawdę tam są i przepiękne wzory, i przepiękne kolory. I kiedyś ktoś nawet prosił mnie, żebym zrobiła takie porównanie konkretnie z tą marką. Myślę, że może kiedyś to nastąpi, czemuż by nie. Natomiast dzisiaj akurat wybrałam koszulę tej marki i ona się tutaj w dzisiejszym filmie porównawczym pojawiła. Teraz propozycja ode mnie i to jest coś, co bardzo mi gdzieś tę koszulę od właśnie Etro przypomina. No i jako pierwsza taka koszula w kwiaty. Gdzieś ona mi się skojarzyła z, właśnie z marką Etro, nie wiem dlaczego, ale po prostu może ze względu na te kolory jest też taka bardzo ładna. Przede wszystkim ma śliczne takie guziki, one są taką wisienką na torcie. Ja za tą koszulę zapłaciłam dwadzieścia cztery złote. Tak jak wspominałam już kiedyś w filmach porównawczych, mogę się mylić co do cen, dlatego że co do cen tych moich ubrań, ponieważ tych rzeczy mam dużo i ja nie jestem taka, że zapisuję sobie wszystko, za co, co ile za co zapłaciłam, tylko po prostu cieszę się z tych zakupów i nie patrzę naprawdę na te ceny, więc mogę się tutaj mylić, ale z tego co pamiętam, ta koszula na pewno ponad dwadzieścia złotych kosztowała, więc mogła kosztować dwadzieścia dwa, ale do dwudziestu czterech nie więcej. Z tyłu ona tak się prezentuje, jest bardzo fajna. Jest to sztuczny materiał, co prawda, ta od Etro jest jedwabna, ale ja nie lubię jedwabiu, jak wiecie, więc mi to nie przeszkadza. Jak dla mnie na większy plus. Stąd też cieszę się, że ją mam, bo ona naprawdę przypadła mi bardzo mocno do, do gustu.
Kolejna rzecz to spodnie w paski od Karla Lagerfelda, tysiąc pięćset pięćdziesiąt osiem złotych. Fajne, ostatnio też zaczęłam kupować takie szersze spodnie, jakoś tak zaczęły mi się podobać. I teraz pokażę Wam propozycję ode mnie i znacie tę rzecz bardzo dobrze, znacie te spodnie bardzo dobrze, ponieważ one dość często pojawiają się w moich filmach, ale są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Jadę zaraz odebrać wieszaki i już będę Wam wszystko na wieszakach pokazywała, natomiast dzisiaj jeszcze te spodnie pokażę Wam w ten sposób, Wy je znacie, więc tylko wyświetli Wam się wybrana przeze mnie stylizacja. To są spodnie, które troszeczkę zwężałam, bardzo je lubię. Paski, paski, wszystko się zgadza. Teoretycznie naprawdę super się w tych spodniach czuję i jestem z nich naprawdę zadowolona. I te spodnie kosztowały piętnaście złotych. Z tego co pamiętam, mogę się mylić, ale jakieś grosze, dosłownie jakieś grosze. Także te spodnie dzisiaj musiały się tutaj pojawić. Teraz taka czarna narzutka, siatka, coś plażowego, ale też można ubrać to oczywiście do jakiejś stylizacji, marka Missoni, cztery tysiące dwieście złotych. Ostatnio znalazłam dwie podobne takie właśnie narzutki. Jedną sprzedałam, druga została ze mną i zostanie, dlatego że właśnie przyda mi się typowo na plażę. Stylizacja, która Wam się e, wyświetli, ale to zaraz, najpierw pokażę, o czym ja mówię. Chodzi o taką siatkę i wyświetli Wam się stylizacja taka po prostu nie na plażę, natomiast mam zamiar to wykorzystywać typowo, ubierać na plażę, na strój kąpielowy i właśnie może w niedzielę sobie to ubiorę. Bardzo fajna rzecz, bardzo przydatna, niesamowicie taka przewiewna, wiadomo, bo to jest całe zrobione z siatki i ja za swoją siatkę zapłaciłam dwadzieścia złotych. Teraz spodnie w kwiaty, marka Valentino, cena osiem tysięcy sto dwanaście złotych. To o tych spodniach wspominałam, pomyliły mi się z marką, że to były od Prady, nie, to są od Valentino. Kiedyś wspominałam, że kupiłam sobie też właśnie takie spodnie w kwiaty, które gdzieś widziałam. I to właśnie mowa była o tych spodniach. Bardzo ładne, natomiast okej, dobra, cena ceną, nie, nie będę na ten temat nic mówić. I teraz pokażę Wam propozycję ode mnie. I wybrałam dzisiaj takie spodnie w kwiaty dla porównania. Mam jeszcze takie niebieskie, które zastanawiam się, które tutaj wziąć do tego filmu. Natomiast postawiłam na te, żeby, żeby tak bardziej zauważyć jakieś delikatne podobieństwo. No, takich spodni w second handach trochę jest, ale nie zawsze są takie ładne wzory. No, akurat te kwiaty bardzo mi się podobają, przypadły mi mocno do gustu i, i po prostu cieszę się, że je sobie kupiłam. Kiedyś nie było mowy, żebym ja takie spodnie nosiła, natomiast teraz gdzieś po nie czasem sięgam. I za swoje spodnie zapłaciłam siedem złotych.
Teraz spódnica w kwiaty Alessandra Rich. To jest taka projektantka, ona robi rzeczy takie, do który, z którymi kiedyś zrobię porównanie. Konkretnie taki film będzie kiedyś z Alessandrą Rich, właśnie z jej rzeczami, ponieważ dużo takich podobieństw tam znajdujecie, nie mogłoby jej tutaj zabraknąć w tym właśnie filmie. I cena tych, tej spódnicy to cztery tysiące sześćset dziesięć złotych, więc trochę kosztuje ta spódnica. Ona ma ogólnie bardzo ładne rzeczy. Na przykład y, znalazłam taką sukienkę kiedyś w kropki, ale to pojawi się w przyszłości, która jest tak podobna do projektu y, od Alessandry Rich, że normalnie byłam w szoku. Natomiast y, nie będę już dalej zdradzać takich szczegółów, to się pojawi w przyszłości, myślę. Y, natomiast dzisiaj tutaj y, ta spódnica i u niej to jest taka spódnica w kwiaty i we wzory właściwie. Y, Nie podobają się buty tutaj, jeśli chodzi o tę stylizację, ale tego już nie będę komentowała. Tak, tak modelka została ubrana, tutaj te buty mi się nie podobają. Natomiast teraz pokażę Wam moją śliczną spódnicę, która jest też w takie wzory. No co prawda tutaj kwiatów nie ma, ale ona kojarzy mi się z marką z najwyższej półki i kojarzy mi się również z projektantem, nie tylko z rzeczami od Alessandry Rich, ale również z marką Versace, bo gdzieś też widziałam coś takiego kiedyś podobnego w takich klimatach. Bardzo ładna jest ta spódnica, uwielbiam ją, ona jest niesamowicie elegancka. Ja ją troszeczkę zwężałam, przerabiałam, zapłaciłam za nią osiemnaście złotych. Z tego co pamiętam, jeżeli się mylę, to to wybaczcie mi, ale to i tak granica błędu jakaś musi być, natomiast to są drobne sprawy. Nawet zobaczcie, do tej spódnicy, do tej koszuli, którą mam na sobie, bardzo ładnie by wyglądała ta, ta spódnica, teraz tak sobie to zauważyłam. I znowu coś od Alessandry Rich i tym razem biała koszula z takim dużym kołnierzem i takich koszul w second handach jest bardzo dużo. Ja na nie jak polowałam, to ich było mnóstwo, teraz jakoś o nich zapomniałam, bo nazbierało mi się trochę tych koszul, więc stwierdziłam, że już koniec polowania, nie, nie szukam ich, więc na nie nie zwracam po prostu uwagi, ale one są. I cena pięć tysięcy trzydzieści dziewięć złotych tej koszuli właśnie od projektanta. I powiem Wam szczerze, że naprawdę jest w czym wybierać, jeśli chodzi o second handy i takie koszule. Czyli wybieramy sobie przeróżne kołnierze, jakie wolimy, jakie preferujemy, wszystko takie znajdziemy, naprawdę. I teraz koszula ode mnie, czyli też właśnie taki kołnierz duży, bardzo nawiązuje do tej od projektanta. Z tyłu ona się tak prezentuje, jest czysto biała, jest w stanie idealnym. Lubię bardzo tę koszulę, bo ona jest naprawdę świetna i można z nią zrobić różne fajne stylizacje. Jedna rzecz mi tylko tutaj zawsze w niej przeszkadza, że za bardzo tego kołnierza nie można na wierzch wywinąć, wypuścić, dlatego że on jest tutaj trochę przyszyty, ale mogę to poprawić. Według własnego uznania to nie jest jakiś problem, tylko to takie, tak musiałam to Wam powiedzieć, zaznaczyć. Natomiast ona tak to spełnia wszelkie moje oczekiwania i to jest jedna z moich białych koszul, które znacie, bo nagrywałam dla Was film o porządkach w moich koszulach.
Teraz jeansowe shorty Aria. Nie wiem, czy dobrze to przeczytałam. Niech będzie cena cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery złote. Dla mnie to jest porażka. Tutaj muszę to skomentować, bo za jeansowe shorty z naszyciem kilku cyrkoni, zobaczcie, tu y, zajęłoby mi to tak naprawdę czterdzieści minut, żeby tak zrobić spodnie właśnie te, które Wam się wyświetliły. Y, I ja dużo więcej czasu poświęcam na przeróbki, dużo więcej czasu na wyszywanie i tego typu sprawy, więc te jeansowe shorty no są, są po prostu shortami z cyrkoniami, ale je specjalnie tutaj wybrałam. I teraz pokażę Wam moje, które też znacie, ale no oczywiście musiały się tutaj pojawić. Moje to są trochę takie dłuższe. Mam też typowo shorty takie jeansowe, które mogłam dzisiaj pokazać i które wyszywałam, przerabiałam. Natomiast chciałam konkretnie te, bo te najbardziej po prostu lubię i je bardzo dobrze znacie, jeżeli mnie po prostu tutaj oglądacie. One tak się prezentują. Ja tutaj poświęciłam dużo pracy i specjalnie dla Was te spodnie przerabiałam. Zapłaciłam za nie pięć złotych, ogólnie one były długie. Natomiast to oczywiście jeszcze plus moja przeróbka i wszelkie tutaj jakieś dodatki. To też jest, wiadomo, jakiś koszt, natomiast no, czas jest najcenniejszy, więc to ile czasu na takie spodnie, spodenki poświęciłam, właściwie cały wieczór. Cały wieczór i trochę nocy, żeby to wszystko po prostu ogarnąć. Także moje spodenki wyglądają w ten sposób. Następnym razem może, jak będę jakieś porównanie robiła, to pokażę Wam inne takie krótkie jeansowe shorty, które też e, zrobiłam, bo trochę takich shortów mam, które sama sobie e, po prostu tworzyłam. Teraz, kochani, cekinowa sukienka od Paco Rabanne i to jest cena piętnaście tysięcy czterysta dwa złote. Ostatnio znalazłam coś bardzo podobnego i jak Wam tę rzecz prezentowałam, to wspominałam, że u jakiegoś znanego projektanta widziałam coś podobnego. Właśnie chodziło mi tutaj konkretnie o Paco Rabanne. Ym, I teraz pokażę Wam moją narzutkę, którą ubrałam ostatnio na plażę. Stylizacja, która Wam się wyświetli, jest z koszulą. Natomiast, tak jak mówię, ubrałam to na plażę, nastrój kąpielowy i po prostu wszyscy nagle tak się spojrzeli, bo chyba po oczach ich bił ten blask cekinów. Ale czułam się rewelacyjnie i do tego jeszcze dobrałam sobie fajną torebkę, bo na plażę też się stroję. Tak to już u mnie jest. Za swoją narzutkę zapłaciłam piętnaście złotych, więc przepaść. Gdzieś no jest jakieś takie nawiązanie, tak, tych cekinów wielkich, no nie wiem, czym tam te się mogą różnić, natomiast tutaj, jeżeli ubrałam pod to koszulę, no to też zrobiła się z tego taka sukienka, taki projekt powiedzmy, więc nie wygląda to jakoś źle. Uważam, że nawet bardzo dobrze i taką narzutkę można wykorzystać na różne sposoby, nie tylko na co dzień, czyli pod jakąś koszulę uspokajając ją, ale również tak jak ja to robię i ubieram sobie takie szalone rzeczy na plażę. Kochani, bikery, czyli to, czego większość na moim kanale nie lubi, a ja uwielbiam i nawet był ktoś powiedział w komentarzach, że One chyba już są niemodne. No to proszę bardzo, u Saint Laurent bikery dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt złotych. O mój Boże, to teraz moi, moje mm, wszystkie bikery to chyba są po dwa złote, po pięć złotych, bo ja je wszystkie obcinam z różnych leginsów i na nie poluję właśnie w dni najtańsze, dlatego że nikt tych getrów jakoś nie kupuje tych leginsów, takich, no po prostu jakoś tak ludzie rzadko kiedy. A ja je wszystkie kupuję, zwężam, skracam i mam sobie takie właśnie bikery za dwa złote. I też właśnie tutaj Wam je pokażę. Zwykłe, najzwyklejsze, które też widzicie często w moich filmach. Nawet ich nie podszywałam, bo nie było takiej potrzeby, czyli tylko zwężone, mało pracy, nawet można sobie gotowe kupić, że tak powiem, w second handzie i właśnie na takie poluję po dwa złote, bo mi się to po prostu najbardziej wtedy opłaca. Po co przepłacać na takich rzeczach, jak wolę sobie na przykład przepłacać na jakieś, przepłacać, więcej wydać na jakieś marynarki, koszule, a na takie basiki, no to naprawdę staram się jak najtaniej. No i te bikery też znacie, ja za nie zapłaciłam właśnie dwa złote, więc tutaj przepaść trzeba te czterysta sześćdziesiąt odciąć, zostawić dwójkę na przedzie, bo tamte kosztowały dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt, więc e, naprawdę, jeżeli ktoś lubi, a wiem, że niektóre osoby lubią bikery, no to kupujcie je w dni najtańsze, przerabiajcie, obcinajcie, nawet stroje kąpielowe można z nogawek później zrobić, tak jak Wam pokazywałam. Także ile korzyści. No i ostatnia rzecz, moi kochani, to jest sweter cardigan i znowu Saint Laurent i to jest cena siedem tysięcy dziewięćset trzydzieści pięć złotych. Bardzo ładny cardigan, to muszę przyznać, że um, elegancki, biało-czarny, śliczny, super. A teraz pokażę Wam mój, który też jest śliczny. I też jest kaszmirowy, jest to skład taki lepszy, wełna owcza, kaszmir, angora, czyli wszystko co najlepsze tutaj w tym sweterku. No i kolor jest przepiękny, zielono-czarny. Tu tylko takie nawiązanie, on jest też niesamowicie elegancki, bardzo mi się podoba. Za ten swój kardigan zapłaciłam dwadzieścia złotych, z tego co pamiętam, mogę się mylić, ale wybaczycie mi to. Więc on z tyłu tak się prezentuje, uwielbiam, to jest vintage, ale to jest rewelacja po prostu. Rewelacja, ja uwielbiam takie stare, piękne rzeczy z duszą. I kochani, teraz podsumowanie. Za rzeczy od projektantów ze strony Farfetch zapłaciłabym pięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta trzynaście złotych. Za swoje skarby zapłaciłam sto trzydzieści sześć złotych. Jestem usatysfakcjonowana ze swoich zakupów i mogę kupować sobie dalej. Za te swoje sto pięćdziesiąt do dwieście złotych się śmieję. E, oczywiście ja więcej wydaję, ale mm, tutaj akurat w tym porównaniu tyle wyszło. Moi kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Postaram się dla Was nagrać jutro film. Mój syn kończy jutro dwa latka, więc jest mega impreza u nas yy, i muszę to zrobić dzisiaj wszystko i jeszcze nagrać dla Was yy, haul wyprzedażowy na niedzielę. Wszystko jest przygotowane, a w międzyczasie jeszcze coś yy, przygotować, czyli ozdobić dom balonami yy, i po prostu trochę może ogarnąć. Wiecie, o co chodzi. Także cała masa różnych yy, fajnych rzeczy, można tak powiedzieć, bo ja gości w sumie bardzo lubię mieć w domu.
Pozdrawiam wszystkich i zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają, oraz zachęcam Was do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Trzymajcie się!